Cześć, z tej strony Joanna Łagan, trenerka mentalna. Ostatnie wydarzenia, które się dzieją na naszej planecie, nie tylko ostatnie dni, ale ostatnie miesiące, <laughs> już nawet będziemy mogli za chwilę liczyć w latach, to jest ciężki czas dla nas wszystkich. Wiele osób zadaje sobie pytanie, dlaczego tak się dzieje. Niektórzy marzą o tym, żebyśmy wrócili do tego, co było. Natomiast teraz możemy zobaczyć, że nie możemy wrócić do tego, co było, bo nasza planeta ma w sobie tyle zła, że to zło musi odejść. My musimy sprawić, żeby to zło odeszło. Przez ostatnie półtorej roku, już <laughs> za niedługo pewnie będzie 2 lata, możemy zobaczyć, jak media potrafią manipulować naszą opinią. Jak my jesteśmy zmanipulowani. Jest tyle badań, w jaki sposób prowadzona jest psychomanipulacja, w jaki sposób jesteśmy wprowadzani w stan lęku, żebyśmy się ciągle bali, że tylko ktoś, kto jest naprawdę kompletnym ignorantem, jeszcze tego nie widzi. Ale to już jest jego sprawa. Ja chciałabym Wam dzisiaj polecić książkę, która naprawdę zrobiła na mnie wrażenie. O większości tych rzeczy już wiedziałam, ale nie wiedziałam, że są aż tak duże dowody, żeby to potwierdzić. Natomiast chciałabym, żebyście zainteresowali się Michaelem Newtonem. To jest hipnoterapeuta. Napisał kilka książek. Tą, którą Wam polecam, to jest Wędrówka dusz. To jest książka, ona oczywiście ma też inne w podobnej tematyce. Natomiast to jest książka, w której przedstawił swoich pacjentów. Przedstawił opis tego, co oni mu opowiadali podczas sesji, kiedy byli poddani hipnozie. Jeżeli nie czujesz, że jest coś więcej, tylko uważasz, że nasz świat jest po to, żebyśmy tu się urodzili i <laughs> dotrwali do końca, do śmierci, to nie jest książka dla ciebie. Natomiast jeżeli szukasz przyczyny, dlaczego tutaj jesteśmy, po co tutaj jesteśmy, to to jest książka, która naprawdę może ci pomóc. Dlatego, że pacjenci tego Michaela Newtona to były osoby, które się nie znały, nie rozmawiali ze sobą, ale to, co opowiadali, miało tak dużo punktów wspólnych, że jest niemożliwe, żeby grupa tylu osób mogła się tak zgadać i opowiadać bardzo dużo tych samych szczegółów. Więc nie sądzę, żeby to było oszustwo. Chociaż w dzisiejszym świecie to już nic nie wiadomo.
Ale naprawdę warto jest przeczytać. Dowiedzieć się, że to nasze ciało nie ma duszy. To nasza dusza ma nasze ciało. I to my decydujemy o tym, że chcemy być na tej planecie w określonym miejscu, w określonym ciele, z określoną rodziną. To my o tym decydujemy dużo wcześniej, niż się pojawiamy na świecie. Przygotowujemy się do tego, żeby tutaj być i jesteśmy tu po to, żeby się czegoś nauczyć. W książce jest opisane, że każdy z nas przechodzi wiele reinkarnacji. Ma wiele ciał, w których zamieszkujemy. No tylko niestety jest nam kasowana pamięć, bo gdybyśmy pamiętali wszystko z poprzednich żyć, no to byłoby dużo łatwiej i mniej byśmy się nauczyli. Bo człowiek uczy się najlepiej wtedy, kiedy spotyka naprawdę duże trudności. Niektórzy z nas wybrali bardzo złe życie, żeby się czegoś nauczyć. Niektórzy wybrali życie dobre, bo już się czegoś nauczyli. Niektórzy wybrali piękne ciała, żeby doświadczyć pięknego po prostu ciała, cieleśności i tego, co się z tym wiąże. Więc to spojrzenie na nasze życie z takiej innej strony, nie tego, że musimy tutaj wstać, iść do pracy, przetrwać, mieć schronienie, mieć co jeść, gdzie spać, tylko że jest coś więcej, że jesteśmy czymś więcej i że wrócimy tak naprawdę do domu, do takiego prawdziwego naszego domu. I to jest fascynujące, że są ludzie na tej ziemi, z którymi mamy większe połączenie. I nie dlatego, że to jest przypadek, tylko dlatego, że nasze dusze już pracowały razem w innym miejscu, w innym czasie. Nie musisz w to wierzyć. To nie o to mi chodzi, żeby ktoś wierzył, ale żeby ktoś spojrzał, żebyś ty spojrzała, że może być też coś innego, że możemy koncentrować się na wzrastaniu naszej duszy, że możemy koncentrować się na tym, że jest gdzieś pięknie, że to, co się dzieje teraz, to jest tylko jakiś etap. To jest etap, który ma nas czegoś nauczyć. Bo nie wiem, czy zauważyliście, od dłuższego już czasu jest coraz więcej ludzi, którzy bardziej czują, którzy przepowiadają przyszłość, którzy widzą różne rzeczy. I to nie jest coś od tak wyciągniętego z kapelusza, ale to jest coś, co jest ważne. Pomyśl sobie, ile razy miałaś tak, że myślałaś o kimś bardzo intensywnie i ten ktoś do ciebie zadzwonił, albo go spotkałaś. Naprawdę jest tyle przypadków.
Nasz umysł potrafi naprawdę mnóstwo rzeczy. Nasza podświadomość pamięta, nasze ciało pamięta wiele rzeczy, których my nie pamiętamy z przeszłości. A podczas właśnie hipnozy możesz się dowiedzieć też, kim byłaś kiedyś. Nie ma odpowiedzi, po co dokładnie tutaj jesteś, czego masz się nauczyć i jak masz żyć. Ale jest jakaś odpowiedź, że jest jakiś sens w tym naszym życiu. Że jest jakiś głębszy sens. I uważam, że powinniśmy się skupiać na tym, zamiast na tych wszystkich fałszywych informacjach podawanych nam każdego dnia, na tym wprowadzaniu nas w ciągły strach, na tym, że będą teraz rozpętywać wojny, czy domowe, czy inne, żebyśmy się tylko ciągle bali. Drugi człowiek nie jest twoim wrogiem. My wszyscy mamy tylko jednego wroga, którym jest zło. Wszyscy jesteśmy jednością. I jeżeli nasza planeta przejdzie w końcu w miłość, to wtedy tutaj naprawdę może być raj, bo to jest wspaniała planeta, tylko niestety niszczona. Więc jeżeli jest ci ciężko w tych trudnych czasach, to przeczytaj książkę Wędrówka dusz i inne książki tego autora. To jest naprawdę coś, co potrafi wciągnąć i dać spojrzenie na nasze życie z zupełnie innej strony. Warto być otwartym i szukać, czego jeszcze możesz się tutaj nauczyć, po co tutaj jesteś. Bo warto rozwijać siebie. Po to mamy umysł, żeby siebie rozwijać. Stagnacja jest najgorsza. Nasza niechęć, lenistwo to jest coś, co tak naprawdę nas zabija. A możemy zrobić mnóstwo rzeczy, jeżeli tylko się odważymy. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.